Dzień dobry, kochani. Zapraszam na czytanie na marzec 2024. Wszystkie baranki. Poproszę o przekaz dla baranków na marzec 2024. <clears throat> Moi kochani, w teraźniejszości pokazuje mi się tutaj jakieś zdystansowanie. Ktoś może odciąć się od kogoś lub od czegoś, zakończyć jakąś znajomość. Oprócz tego posługiwanie się zdrowym rozsądkiem i logiką. Przyszłość, co my tutaj mamy? Koło fortuny. Jakaś bardzo dobra zmiana, moi drodzy, dla Was się tutaj pokazuje. Zmiana z przeznaczenia. Praca, moi kochani. W pracy mogło coś gruchnąć, coś się zakończyć, coś, co nie miało racji bytu. Być może niektórzy z Was będą szukali nowej pracy. Tym bardziej, że mamy tutaj kilka opcji do wyboru. Próba złapania harmonii. Być może niektórzy z Was będą mieli jakieś szybkie, gwałtowne wydarzenia. Będzie próba złapania tej równowagi, a dla niektórych z Was to będzie poszukiwanie nowej pracy i kilka opcji do wyboru, moi kochani. Teraz miłość single. Pięknie. Do Was idzie miłość, jakiś osobnik lub kobieta o bardzo ciepłym, dobrym sercu, bardzo empatyczna, odpowiedzialna, <clears throat> wyrozumiała. Jednym słowem, bardzo duży potencjał na kogoś, moi drodzy, kto szczerze Was pokocha. Bardzo Wam tego życzę. Miłość pary. Dla związkowców pokazuje się tutaj jakaś potrzeba szczerej, rzeczowej rozmowy, posługiwanie się zdrowym rozsądkiem, logiką.
Niektórzy mogą zakończyć z kimś znajomość, relację w zasadzie, nie znajomość. A dla niektórych to po prostu szczera rozmowa na tematy stricte takie właśnie rodzinne, partnerskie, na temat waszej stabilizacji w relacji. I jeśli przerobicie jakąś rozmowę, no to tu jest duży potencjał, że będziecie w harmonii i w spełnieniu. Rodzina i przyjaciele. <clears throat> Niektórzy z Was, moi kochani, mogą, niektórzy z Waszych przyjaciół lub rodziny, ktoś z nich może odsunąć się, zdystansować od Was lub to Wy od kogoś z rodziny lub przyjaciół. Tu jest potrzeba regeneracji, wyciszenia się, zdystansowanie się do kogoś. Problem, moi kochani. W problemie pokazuje się brak jakiejś komunikacji, stagnacja. I jaka jest rada na to wszystko, moi kochani? Radą jest, abyście kierowali się sercem przede wszystkim, przepraszam, nie sercem, tylko kreatywnością. Byli bardzo pewni siebie, konsekwentni w działaniu i przedsiębiorczy. I poproszę jeszcze o kartę opiekuńczą dla kochanych baranków. Co my tutaj mamy? Wskazówki. Proś o rady. Bóg wyjdzie naprzeciw każdej Twojej potrzebie. Bardzo Wam, kochani, dziękuję. Życzę Wam cudownego marca. Bardzo proszę Was o lajki, subskrypcje, komentarze. To jest bardzo ważne, bo bez tego bardzo trudno jest prowadzić kanał. I z góry dziękuję za to i dziękuję za dotychczasowe piękne komentarze, lajki i subskrypcje. Do usłyszenia, kochani.